Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Piątek, dwudziestego ósmego kwietnia. W dniu dzisiejszym tradycyjnie przeprowadzimy sobie analizę Bitcoina. Rzucimy okiem na perspektywę krótkoterminową, średnio-długoterminową. Porozmawiamy o dzisiejszym nadchodzącym raporcie Core P C E, porozmawiamy o Fedzie. Także jak zawsze, jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, dwie bardzo ważne kwestie. W nadchodzących dwóch tygodniach będę w trasie. Będę starał się dodawać dla Was materiały, jednak prosiłbym tutaj o wyrozumiałość, jeżeli chodzi o jakość dźwięku i tym podobne rzeczy. E, Również pod najbliższymi filmikami nie będzie można dodawać komentarzy, dlatego że wciąż jest bardzo dużo spamu odnośnie fejkowych WhatsAppów, Telegramów i tak dalej. Nie będę miał czasu na to, by to kontrolować, dlatego też komentarze będą zamknięte, by przez przypadek ktoś nie dał się władować na minę. Y, Kolejna kwestia jak zawsze jest taka, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia i co ważniejsze moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjny. Dobra, mamy już te kwestie za sobą. <clears throat> Na samym początku, zanim przejdziemy do wykresów, porozmawiamy sobie o dzisiejszym raporcie Core P C E. Jak widzicie, wcześniejszy odczyt był na poziomie cztery przecinek sześć, forecast jest na poziomie cztery i pół. Jest to ważne, dlatego że Fed w perspektywie patrzenia pod kątem inflacyjnym patrzy właśnie na Core P C E, a nie na C P I raport, tak? Jak wiele osób uważa. Oczywiście C P I raport i jego odczyt jest ważny i wartościowy, jednak Core P C E jest to coś, na co patrzy Fed. Także w nadchodzących godzinach będziemy mieli tutaj obecny odczyt i oczywiście będzie miało to wpływ na dalsze działanie Fedu. Także jeżeli jesteście tutaj w pozycjach short, long, na pewno musicie uważać, można tutaj spodziewać się volatility i dużej zmienności cenowej. E, zobaczymy, jaki będzie ten odczyt. Myślę, że odczyt bardzo zbliżony do cztery i pół nie wpłynie tutaj zbyt mocno na, na akcję cenową, jednak duże wahnięcia negatywne bądź też pozytywne prawdopodobnie już będziemy widzieli na akcji cenowej. Jak widzicie, mamy tutaj ankietę odnośnie tego, czego możemy się spodziewać z, od strony Fedu trzeciego maja na ich następnym spotkaniu. Widzimy, że mimo tego, że G D P, e, w ostatnim kwartale bodajże miało tylko przyrost jeden przecinek jeden procent, widzimy, że wciąż osiemdziesiąt pięć procent osób stawia na to, że będzie kolejna dwudziestka piątka, tak? Mimo tego, że kolejny bank nam się wysypał, Przez chwilę te notowania spadły, było bodajże siedemdziesiąt procent na dwudziestkę piątkę i tutaj niespełna trzydzieści procent na pauzę. Ja osobiście uważam, że wciąż to jest bardziej fifty fifty niż taka dysproporcja, ale oczywiście nie mamy dokumentów, nie mamy danych, na które patrzy Fed. Nie widzimy tego wszystkiego od wewnątrz, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że rynek wkalkulował już tą dwudziestkę piątkę i moim osobistym zdaniem ta dwudziestka piątka nie doprowadzi tutaj do, sama w sobie nie doprowadzi do tutaj jakichś większych spadków, tak? Myślę, że jednak pauza mogłaby tutaj pozytywnie odbić się na rynku i na samej wycenie Bitcoina, tak? Także jest to trzeciego maja, na pewno ważna data do wpisania do swojego tutaj kalendarzyka. Dobra, patrząc na analizę krótkoterminową, mamy czterogodzinny interwał Bitcoina. I tak w ostatnim filmiku mówiłem Wam o tym, że po osiągnięciu tego dna, pamiętacie, tutaj dostaliśmy ten sygnał o tym nowym dołku, który był naszą falą piątą, który uklepał naszą falę piątą. Zobaczyliśmy to odreagowanie. I nawet już w drodze w dół mówiłem o tym, że spodziewam się, że w momencie, kiedy osiągniemy twardy dołek, nie wiedzieliśmy wtedy, czy będzie to poziom dwadzieścia siedem sto pięćdziesiąt, czy będzie to ten nowy dołek dwadzieścia sześć dziewięćset, czy będzie też, jak ja tutaj mówiłem, docelowo, że możemy zobaczyć dwadzieścia sześć sześćset, tak? Jednak już w tym ruchu mówiłem o tym odreagowaniu między dwadzieścia osiem tysięcy osiemset a dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset. Zresztą taki też był tytuł jednego z ostatnich filmików, kolejny cel dwadzieścia osiem osiemset, dwadzieścia dziewięć osiemset. Z perspektywy instytucja-, instytucjonalnego pieniądza mieliśmy tutaj fair value gap do wypełnienia, o właśnie na tej świecy. I widzimy tutaj, że to fair value gap zostało tutaj, y, wypełnione. Co ciekawe, y, zobaczyliśmy bardzo, ale to bardzo silne volatility. Okay, ta akcja cenowa bardzo szybko powędrowała tutaj do góry y, w momencie, kiedy First Republic Bank upadł dziewięć przecinek osiem procent do góry. Po chwili zobaczyliśmy bardzo szybki zjazd siedem przecinek cztery procent i znowu odreagowanie, tak? I oczywiście mamy też tutaj naszą koncepcję, na którą patrzymy i jest to ten ruch korektywny A B C, tak? To jest ten, to jest ten ruch. Mówiłem o tym ruchu z racji tego, że tutaj moim zdaniem mamy już trend w tym ruchu pięciofalowym. Uważam, że w obecnej chwili Bitcoin jest w tej strukturze korektywnej A B C, która docelowo powinna zanieść nas właśnie w okolice dwadzieścia pięć tysięcy. Zaraz to sobie jeszcze dokładnie, y, pomierzymy.
Jeżeli chodzi o samą tą strukturę fali B, zakładaliśmy, że będzie ona między dwadzieścia osiem tysięcy osiemset a dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset. Widzimy, że jej knot wybił trzydzieści tysięcy, tak? I teraz pytanie, czy ta fala B, na którą składa się ten ruch korektywny A B C żółty, który macie tutaj wyznaczony, czy ona już się zakończyła, czy też nie? Widzimy, że fala C osiągnęła niższy szczyt niż fala A. Także z punktu krótkoterminowego mamy tutaj niedźwiedzi statement, niższy podwójny dołek. Jednak pytanie, czy w tym momencie Bitcoin na tej fali B nie wejdzie w okres konsolidacyjny, tak jak wszedł w tej fali B, ok? Po osiągnięciu tej fali A widzimy, że mieliśmy tutaj ruch boczny. Ok, także to jest też coś, na co ja patrzę w obecnej chwili. Chwili. Rozmawialiśmy o tym, że powrót powyżej poziomu trzydzieści jeden tysięcy będzie tutaj negował tą strukturę korektywną A B C. Tak? I to również było omawiane w jednym z ostatnich odcinków, że dopóki Bitcoin nie będzie w stanie wrócić i ściągnąć tego szczytu na poziomie trzydzieści jeden tysięcy, ten ruch korektywny jest w grze. Jeżeli chodzi o potencjalną korektę fali C, oczywiście my nie znamy jej impulsywności, jeż-, jeż-, jesteśmy jednak w stanie określić jej potencjalny cel, to widzimy, że jest to poziom dwadzieścia pięć tysięcy dwieście, tak? Czyli jest to idealnie poziom naszego punktu pivotowego, o którym również rozmawialiśmy wielokrotnie na tym kanale, bo graliśmy pod, pod dojście do tego poziomu, graliśmy pod wybicie liquidity puli na dwadzieścia pięć dwieście, dwadzieścia pięć czterysta. Ja również Wam mówiłem już kilka odcinków temu, że w pewnym momencie spodziewam się dojścia do tego poziomu dwadzieścia pięć tysięcy, by po prostu przetestować ten poziom, tak? Dlatego, że od momentu, kiedy wybiliśmy ten poziom, a dokładnie wybiliśmy go o tutaj w tym momencie, my nie zobaczyliśmy retestu tego poziomu, ok? Jest to tak kluczowy poziom, że z punktu technicznego powinniśmy wrócić i go przetestować. Dla prostego powodu, tak? On był do tej pory naszym oporem, teraz trzeba przerzucić go jako wsparcie. Także z perspektywy krótkoterminowej, na dobrą sprawę wszystko, o czym rozmawialiśmy, się sprawdziło. Em, ten ruch korektywny A B C jest w grze, powtórzę, dopóki Bitcoin nie będzie w stanie tym obecnym ruchem korektywnym, bo są to ruchy korektywne, przebić poziomu trzydzieści jeden tysięcy, tak? Oczywiście w, pers- w perspektywie płaskich korekt, podkreślam, jest to ruch korektywny, możemy zobaczyć tak, taką korektę płaską, tak? Będzie to wydłużona korekta płaska. Możemy zobaczyć taką korektę płaską, a będzie to biegnąca, możemy zobaczyć taką, będzie regularna. Także tutaj po-, powtarzam to, co mówię wielokrotnie. Dopóki nie poznacie B, wy nie powinniście w ogóle patrzeć, gdzie jest C, ok? Dopiero twardy szczyt B w tym przypadku bo szukamy tutaj szczytu, będzie nam mówił i dawał nam sygnał, gdzie potencjalnie może być to C, tak? Także tutaj negacją tej korekty, na którą patrzymy, jest Bitcoin wracający i zamykający się powyżej poziomu trzydzieści jeden tysięcy, ok? I tak jak mówiłem wcześniej, same ruchy asetów spekulacyjnych, również w tym przypadku Bitcoina, są to ruchy między lokalnym swing high i lokalnym swing low, tak? Kiedy, kiedy uklepaliśmy te dołki, wracaliśmy, by ściągnąć to swing high. Kiedy ściągnęliśmy to swing high, uklepaliśmy to swing high, tak? Z ciekawości, z perspektywy celu technicznego, wydaje mi się, że tutaj jeden sześć jeden osiem został osiągnięty, został osiągnięty, nawet i przebity. I kiedy dochodzimy do tego lokalnego szczytu naszego swing high, cofamy się w dół, cofamy się do lokalnego swing low. Widzimy, że mamy tutaj wyższy dołek, więc z perspektywy większego ruchu, a nie tylko krótkoterminowego, jest to byczy statement, tak? Tylko żeby potwierdzić tą byczość wyższych dołków i wyższych szczytów, my musimy zrobić wyższy szczyt, ok? Każdy niższy szczyt będzie tutaj sygnałem do potencjalnego, do potencjalnego spadku, do potencjalnej korekty. Także jesteśmy w kluczowym momencie, w którym Bitcoin musi nam pokazać, ile tak naprawdę jest pary w tym ruchu jeszcze, ok? I czy my będziemy w stanie wrócić i przebić, zamknąć się powyżej tego lokalnego szczytu. Dobra, z perspektywy krótkoterminowej myślę, że jest to jasne. I tak naprawdę najbliższe dni nam tutaj pokażą, z czym mamy do czynienia. Nadchodzi weekend, także oczywiście liquidity i ogólnie volume na weekendzie jest słabe, więc oczywiście y, przeze mnie sugerowany boczniak, który może mieć miejsce przez cały weekend, miałby jak najbardziej sens, tak? Jeżeli przeniesiemy się na dzienny interwał, kilka rzeczy, bardzo ważnych rzeczy. E, wciąż w obecnej chwili jesteśmy w stanie utrzymać się powyżej naszej dwudziestki. Ok? Jest to nasza linia życia, która determinuje to, że jesteśmy w trendzie wzrostowym. Kiedy byliśmy tutaj na tym wsparciu dwudziestki, mówiłem o tym, że jest to nasza linia życia. Utraciliśmy tą linię życia, zostaliśmy wsparci pięć, pięknie pięćdziesiątką i mamy po raz kolejny odbicie powyżej tej dwudziestki. Ok? Z perspektywy średnio-długoterminowej jest to dzienny interwał, więc każda świeczka jest jednym dniem, więc do rozegrania danych scenariuszy może, potrw- może to potrwać trzy, pięć, siedem, piętnaście dni. Jest, jest to byczy statement, tak, że po utrzymaniu pięćdziesiątki, po wykupie, jaki miał tutaj miejsce, byliśmy w stanie wrócić powyżej tej, dwudziestki, ok? Jeżeli chodzi o ten interwał dzienny, ja wciąż uważam, że jest tutaj miejsce na kolejne pchnięcie, patrząc chociażby na nasze oscylatory. Widzimy, że nasz stoch R S I, oscylator momentum, wzrasta powoli proporcjonalnie do ruchu akcji cenowej, co znaczy, że jest tutaj volume, tak? I również jak patrzymy na dzienny money flow, widzimy, że mamy dość spory napływ nowego volume. Oczywiście jest duża debata teraz, czy tak zwany debt ceiling zostanie podniesiony w Ameryce. Podobno czekamy tylko na podpis, na podpis staruszka, ale mi się wydaje, że jeszcze musi to być przyklepane w kongresie. Oczywiście, jeżeli amerykański debt ceiling zostanie podniesiony i zatwierdzony, oczywiście będziemy mieli, mie-, będziemy mieli taką sytuację, w której będzie nowe liquidity na rynku. Za każdym razem, kiedy mamy zastrzyk nowego liquidity na rynku, widzimy, że asety spekulacyjne rosną na swojej wycenie, tak? Także tak jak banki upadają i mieliśmy, o, w tym momencie, kiedy tutaj, y, lecieliśmy w oko-, w kierunku osiemnastu i pół tysiąca, kiedy sprzedawaliśmy pięćdziesiąt, ja sprzedawałem pięćdziesiąt procent swojego <clears throat> altcoino, altcoinowego hodla, to tutaj dostaliśmy zastrzyk liquidity, ok, i widzimy, co się stało z akcją cenową potem. Także oczywiście nowe liquidity, nowy zastrzyk tego, tego pieniądza, tej gotówki, tego money flow na rynku może doprowadzić do tego, że będzie tutaj kolejna odnoga do góry. I patrząc tutaj na te oscylatory dzienne, jak najbardziej jest miejsce na to, by pchnąć jeszcze tutaj wyżej. Y, Z perspektywy naszego instytucjonalnego pieniądza widzimy, że mamy kilka fair value gap, o którym mówiłem już wcześniej. Wydaje mi się, że przy jakimś ruchu korektywnym one mogą zostać zamknięte, szczególnie ten pierwszy fair value gap. E, Jeżeli chodzi tutaj o jakieś, o jakąś większą korektę, to oczywiście te fair value gap też będą zamknięte, tak? Nie ma konieczności, one bardzo często są zamykane, ale oczywiście to nie jest stuprocentowa y, korelacja czy stuprocentowy pewnik, że musi być to zamknięte, tak? Widzimy, że po ściągnięciu tego fair value gap, o którym mówiłem na krótkim interwale, nasze kolejne fair value gap jest o tutaj i tutaj. Są to poziomy między trzydzieści dwa i pół tysiąca a trzydzieści trzy tysiące siedemset. Jeżeli wrzucimy sobie naszego H T F-a, widzimy, że w tym momencie mamy dużo liquidity puli nad naszymi głowami, a nie do końca dużą liczbę liquidity puli poniżej, tak? W tych ostatnich ruchach korektywnych pościągaliśmy dużo liquidity z tych niższych poziomów, także w tym momencie ja osobiście koncentrowałbym się na tym, co jest tutaj nad nami, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałem, z perspektywy krótkoterminowej Tak i powtórzę, z tej perspektywy Bitcoin musi wrócić powyżej trzydzieści jeden tysięcy, tak by zmienić tą strukturę krótkoterminową. Jeżeli chodzi o tą perspektywę długoterminową, widzicie, że mamy tutaj wyraźne, średnio długoterminową, przepraszam, widzimy, że mamy tutaj dwa wyraźne punkty oporu. Pierwszym jest to trzydzieści tysięcy, ok, zaś drugim jest to trzydzieści i pół tysiąca. Ten trzydzieści i pół tysiąca jest zdecydowanie większym tutaj punktem oporu. Jednak to będą dwa cele oporowe, które musimy przebić, by w ogóle po pierwsze dojść do tych liquidity pooli, wciągnąć to liquidity na rynek, a po drugie, by znegować tą naszą strukturę korektywną, tak? Jak widzicie, te liquidity poole, one troszkę się obniżają, dlatego że wydaje się, że tutaj mm, osoby, które no chcą jakby sprzedać na tym poziomie, tak, one też ob, ob, można powiedzieć, obniżają swoje oczekiwania, tak, względem tutaj ceny. Myślę, że zdają sobie sprawę, że potrzeba tutaj zobaczyć nowe volume, napływ nowego momentum, żeby tak naprawdę przebić te lokalne szczyty. Ja, tak jak już mówiłem wcześniej, uważam, że wciągnięcie tych liquidity pooli miałoby tutaj jak najbardziej sens z punktu strukturalnego, logicznego i samej analizy. Oczywiście nikt nie może tego zagwarantować, jednak dla mnie, o czym też mówiłem wcześniej, yy, obecna sytuacja jest bardzo, bardzo podobna do tej, yy, z którą mieliśmy do czynienia o tutaj. Tutaj były nasze liquidity poole, mieliśmy nasze pchnięcie, nie byliśmy w stanie dojść do tych liquidity pooli, wróciliśmy po kluczowe wsparcie i nałożyliśmy kolejny impuls, tak, który w końcu wybił te liquidity poole. W obecnej chwili wygląda to bardzo podobnie, miałoby to wyglądać w taki sposób, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałem, są to tylko moje przemyślenia, ja wciąż tutaj trzymam tego swojego longa. E, jak mówiłem wcześniej, odpalałem tutaj longa blisko lokalnego dołka. E, na dwusetce brałem część swoich profitów, pozostałą część mam wciąż w grze. Także spekuluję, że prędzej czy później wybijemy te liquidity poole, tak? Ale tak jak powiedziałem, są to tylko moje przemyślenia i coś, pod co ja gram. Bitcoin na pewno z tej perspektywy, czy to krótkoterminowej, czy też średnio długoterminowej, musi udowodnić, że jest w stanie tutaj ściągnąć ten lokalny szczyt. Kolejna ciekawa rzecz, którą chciałem Wam pokazać, jak sobie wrzucimy Gaussian Channel, to widzicie, że z perspektywy Gaussian Channel my utrzymaliśmy ten górny band. Wprawdzie knoty wpadły do naszego Gaussian Channel. Przypominam ci, co nie wiedzą, sam indykator działa jak ruchome piaski i kiedy utracicie band górny, bardzo często jesteście wciągani do przetestowania tego punktu kontrolnego. Kiedy utracicie punkt kontrolny, bardzo często jesteście wciągani do bandu dolnego, tak? Także tutaj z tej perspektywy dniowej bardzo pozytywne jest też to, że mimo tego, że powiedziałbym, otarliśmy się o zamknięcie w tym Gaussian Channel, bardzo ładnie utrzymaliśmy również wsparcie tego górnego bandu, tak? Także tutaj z tej perspektywy dziennej uważam, że jest jak najbardziej szansa na kolejną odnogę do góry. Z kwestii krótkoterminowej musimy dostać tego potwierdzenie, tak? A nawet jeżeli ten ruch korektywny miałby się odbić i miałby wrócić i ponownie przetestować, albo w końcu przetestować dwadzieścia sześć sześćset czy dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć dwieście, to ten krótkoterminowy ruch w żaden sposób nie neguje tego ruchu, ok? Bo to jest też bardzo ważne, żeby każdy zrozumiał interpretację poszczególnych interwałów. Kiedy jest mowa o interwale krótkoterminowym, rozmawiamy o wydarzeniach w krótkim terminie. Jeżeli jest mowa o interwale średnio-długoterminowym czy makro, rozmawiamy o wydarzeniach w perspektywie długiego czasu, tak? Także może się wydarzyć pięć różnych scenariuszy z perspektywy krótkoterminowej, które na dobrą sprawę nie będą miały wpływu na sam ruch średnio-długoterminowy. Ok? Także jest to bardzo, bardzo ważne <clears throat> do zrozumienia, bo czasami jeszcze no, są osoby, które nie do końca rozumieją, jak to jest, że na krótkim interwale mamy spaść, na średnio długoterminowym mamy wzrosnąć. To są podstawy, nie? Jak ktoś nie rozumie takich podstaw, to nie powinien w ogóle dotykać lewara i powinien tylko się trzymać hodlowania, bo może to się po prostu źle dla niego skończyć. Dominacja Bitcoina. Widzimy, że wzra-, wa-, e, wraz z ostatnim wzrostem zobaczyliśmy również dynamiczny wzrost tutaj, e, samej dominacji Bitcoina. Wiadomo, że główne pieniądze, główne liquidity idzie w Bitcoina, tak? E, trzeba przyznać mimo wszystko, że mamy tutaj ciekawe odreagowanie na altcoinach. To jest jeden dzień, to jest tydzień. E, widzimy, że są to wybrane alty, tak? Woo, Kacper, Render, Injective, a, K A S, e, Elrond, no i teraz jeszcze Cronos się pojawił z jakiegoś powodu. E, nie wiem, czy jakieś newsy, czy coś. E, I M X również. Także mimo tego, że bardzo dynamicznie rośnie nam tutaj dominacja Bitcoina, alty również miały swoje odreagowanie. <clears throat> I w momencie, kiedy zobaczymy na dominacji tutaj coś takiego, jak zobaczyliśmy tutaj, alty również będą miały swoje odreagowanie, tak? Oczywiście w tym momencie nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy główny kapitał będzie wciąż tutaj płynął w samego Bitcoina, co spowoduje, że ta dominacja powędruje do góry, czy też zbliżenie się do tego magicznego poziomu czterdzieści osiem osiem doprowadzi do tego, że ta dominacja delikatnie nam popuści, prawdopodobnie do tego poziomu czterdzieści siedem osiem, bądź też głębiej, tak jak miała miejsce tutaj, i wtedy zobaczymy krótkoterminowe odreagowanie na altcoinach, tak? Jednak warto śledzić dominację Bitcoina, ona też Wam pokazuje, gdzie tak naprawdę jest główny napływ kapitału. Na sam koniec rzucimy sobie okiem na rynki tradycyjne, ostatnio również to robiliśmy. Widzimy, że w dniu wczorajszym, nie mieliśmy jeszcze otwarcia w dniu dzisiejszym, mieliśmy pompę na Dow Jones, mieliśmy pompę na Nasdaqu, mieliśmy również mocną świecę na S and P, tak? Także, także rynki tradycyjne na razie, na razie można powiedzieć, szczególnie z perspektywy Dow Jonesa, w ruchu konsolidacyjnym. Jeżeli chodzi o samego Nasdaqa, również, na dobrą sprawę S and P również. Tak na dobrą sprawę każdy z tych rynków wygląda, jak szykowałby się na kolejny większy ruch, tak? I tutaj oczywiście ciężko powiedzieć, ruch w którą stronę, czy to będzie do góry, czy też na dół, jednak każda z tych pozycji, jak śledzę ją dokładniej, a nie tylko tak powierzchownie jak tutaj z wami, wygląda na to, że konsoliduje pod jeden większy ruch, ok? Przypominam o tym dzisiejszym Core P C E, myślę, że będzie miało to wpływ na rynki tradycyjne, będzie miało to wpływ na samego Bitcoina, będzie miało to potencjalnie wpływ na kolejną decyzję Fedu, także ważne rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Dobra, dziękuję wszystkim za kolejny odcinek, dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie ochotę, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Miłego weekendu, trzymajcie się, heja.